Zabieramy Państwa do biblioteki, ale nie tylko po to, żeby wypożyczyć książki, ale po to, żeby skłonić Państwa do rozmowy. Znajdujemy się na osiedlu Kopernik, gościmy w Bibliotece Miejskiej numer 21, to przy ulicy Syriusza. Moimi gośćmi są panie z Ośrodka Pomocy Społecznej. Jak wiemy, wciąż trwa nasza wspólna kampania Razem przeciw przemocy. Przypomnę tylko, że telewizja i Radio Imperium są patronem medialnym tej jakże ważnej i potrzebnej kampanii. Kampania trwa w najlepsze, Pani Jadwigo. Za nami kolejne spotkania, kolejne eventy, między innymi w centrach handlowych, co też Państwu pokazywaliśmy. Będziemy jeszcze pokazywać, ponieważ cały czas akcja trwa. Wiem, że też wychodzicie do ludzi i to jest jakby, biblioteki są jednym z tych elementów.
Tak, tak jak pani powiedziała, minęło już sporo czasu, za nami już wiele wydarzeń, ale przed nami jeszcze sporo inicjatyw i pomysłów na to, w jaki sposób rozpowszechnić informacje i udostępnić te informacje dla mieszkańców miasta z zakresu przeciwdziałania przemocy. I między innymi jednym z takich działań jest punkt konsultacyjny, który w najbliższym miesiącu, czyli w grudniu, otwieramy i udostępniamy dla mieszkańców. Jest to punkt, w którym każda osoba, która będzie chciała dowiedzieć się czegokolwiek na temat zjawiska przemocy, będzie mogła zgłosić się i w sposób bezpłatny i anonimowy skorzystać z takiej porady.
W poprzednim miesiącu, w sensie w tym trwającym miesiącu w listopadzie, takie konsultacje były prowadzone na innym gliwickim osiedlu, na tym najbardziej ptasim, czyli na Sikorniku. Tam spotykaliście się Państwo z mieszkańcami też w bibliotece. Teraz na Koperniku w grudniu będzie do dyspozycji, do Państwa dyspozycji pani Katarzyna, osoba z 25-letnim stażem pracy, ćwierćwiecze pomagania już za panią.
Tak, tak, zdecydowanie tak. Zapraszam wszystkich 1 i 8 Grudnia 2021 roku od godziny 11 do 13. Czekam na Państwa. Otwarta, życzliwa. No i myślę, że o przemocy Państwu opowiem wszystko. Jeżeli będziecie Państwo mieli jakiekolwiek wątpliwości, to anonimowo rozwiążemy pewne sytuacje.
Bardzo dziękuję Paniom za spotkanie. No i co, do zobaczenia jeszcze, Pani Jadwigo.
1 i 8. 1 i 8 zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś będzie miał jakiekolwiek wątpliwości.
Dziękuję bardzo.